Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Elucha i zapraszam Was wszystkich na kolejny odcinek z serii o Warzone.
Jesteśmy.
Woohoo!
O.
Okej. Tu.
Strzelają do mnie. Wszyscy do wyznaczonego.
Jest, wygramy! To jest blisko! Yeah! A dzisiaj porozmawiamy o Kilo 141, który od niedawna towarzyszy mi w Verdańsku. Do tej pory używałam wyłącznie RKM-ów, karabiny snajperskie czy pistolety maszynowe. Jakoś karabiny szturmowe używałam wyłącznie w grze wielosobowej i nie zaiskrzyło na tyle, żeby taki zestaw z karabinem szturmowym sobie zbudować. Ale wiecie, jak to jest. Kiedy się zabije przeciwnika, a nie ma się jeszcze swojego zrzutu broni, a on już miał i podnosi się to, co po nim zostało, i tutaj zaskoczenie kilo. Jak to bywa w grze, wiadomo, podnosi się to, co jest i zaczyna się grać. I tak, warto wypróbować, warto zbudować taki set i to była moja bardzo dobra decyzja. Teraz Wam pokażę, jakich modyfikacji używam do kilo. Podobnie jak w przypadku każdego karabinu w Warzone, pierwszą rzeczą do zrobienia jest zainstalowanie monolitycznego tłumika, aby zwiększyć efektywny zasięg. I w połączeniu z lufą Stingward Arms 19,8 zapewnia maksymalne obrażenia na długich dystansach i stabilizuje odrzut. Dzięki optyce celownikowi 3.0 można łatwo wykrywać wrogów z dużej odległości. Jeśli chodzi o chwyt przedni, używam chwyt przedni Merc, daje mi zwiększoną celność i lepszą kontrolę. Co do magazynku, tutaj był największy dylemat, jaki wybrać. 60 naboi czy 100 naboi. Ja zdecydowałam się na 60 i nie ukrywam, czasami brakuje tych paru pestek do powalenia przeciwnika. A jak Wam się strzela z kilo? Napiszcie w komentarzach.
Sklepu nie ma.
To ten, co cię zabił, nie?
Hmm?
Ten, co cię zabił, nie?
Tak.
Jest dwóch tam. Lepią.
Jeszcze 10, już prawie koniec. Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
No to się super, na środku ulicy, nie? Tam jest.
Drugi stół idzie, drugi stół idzie. O nie.
Nadlatuje chmura gazu.
Jestem w dupie.
Zostało 5, uważajcie!
Jestem, nie powiem gdzie.
Trzech wrogów masz przed sobą.
O,
Dwóch wrogów.
jest. Yeah!
O.
Był pierwszy, ale ładnie.
Szybszy był. No.
Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zostawiliście już łapkę w górę. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału i odwiedzenia mnie na Facebooku, Twitchu i Instagramie. Linki zostawiam w opisie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamie.